Witajcie! Dziś zabieramy Was w podróż do XVI wieku, do Polski i na Litwę. To okres często nazywany Złotym Wiekiem. Czasy ostatnich Jagiellonów, ale też początki czegoś zupełnie nowego – wybierania królów.
Rzeczywiście fascynująca epoka. Zobaczymy, jak uformowała się Rzeczpospolita Obojga Narodów, jedno z największych państw ówczesnej Europy. Będzie o polityce, tej wielkiej i tej wewnętrznej, o niesamowitym jak na tamte czasy systemie władzy, no i o religii i kulturze. Generalnie działo się.
No dobrze, to zacznijmy od góry. Od władców. Po Kazimierzu Jagiellończyku panowały jego synowie, ale tak naprawdę dopiero Zygmunt I, ten nazwany później Starym, który rządził od 1506 roku, zapisał się jakoś mocniej.
Tak, jego panowanie było długie, bo aż do 1548 roku i przyniosło kilka naprawdę kluczowych wydarzeń. Chyba najbardziej znany, no taki symboliczny moment, to hołd pruski, 1525 rok.
Ten z obrazu Matejki.
Dokładnie ten. Wielki mistrz Krzyżaków, Albrecht Hohenzollern, przeszedł na luteranizm, rozwiązał zakon i jako świecki książę Prus złożył hołd Zygmuntowi Staremu na rynku w Krakowie. Pokaz siły Polski, no. Ale były też, powiedzmy, wyzwania. Wojna z Moskwą. Niestety utraciliśmy Smoleńsk, chociaż z drugiej strony na południu z Turcją udało się zawrzeć pokój wieczysty w 1533 roku. To był sukces.
Po Zygmuncie Starym na tronie zasiadł jego syn, Zygmunt II August, ostatni z Jagiellonów. Panował od 1548 do 1572 roku. On z kolei chyba bardziej patrzył na północ, nad Bałtyk.
Tak, zdecydowanie. Skupił się na Inflantach, czyli dzisiejszej Łotwie i Estonii. Chciał tam wzmocnić wpływy Rzeczypospolitej. No i to doprowadziło do i wojny północnej. Skomplikowany konflikt, bo brali w nim udział Szwedzi, Duńczycy, Moskwa, no i my.
I jaki był efekt?
Wojna skończyła się w 1570 roku. Wiesz, skończyła się podziałem Inflant. Trochę my, trochę Szwecja, trochę Moskwa. Pokazało to, że Bałtyk jest ważny, ale też, że trudno tam utrzymać dominację.
Ale oprócz wojen i polityki zagranicznej w samym kraju działy się rzeczy chyba jeszcze ważniejsze dla przyszłości. Mam na myśli ten cały system demokracji szlacheckiej.
O tak, to jest coś absolutnie unikalnego dla Rzeczypospolitej tego okresu. Szlachta, czyli rycerstwo, zdobyła wtedy ogromną władzę. To nie stało się z dnia na dzień, ale właśnie w XVI wieku ten proces, jakby to powiedzieć, dojrzał.
Jak to wyglądało? Kto zyskał, a kto, stracił?
Zyskała oczywiście szlachta, głównie kosztem innych grup. Mieszczanom na przykład ograniczono prawo kupowania ziemi poza miastami. A chłopom, No cóż, chłopom ograniczano wolność, zwiększano pańszczyznę, czyli darmową pracę na polu pana, byli coraz bardziej przywiązani do ziemi. Szlachta stała się po prostu warstwą dominującą. I co ciekawe, było jej całkiem sporo, jakieś 6-7% społeczeństwa. Dużo więcej niż na zachodzie.
Ale chyba nie wszyscy szlachcicy byli tacy sami.
Absolutnie nie. Była ogromna różnica. Od potężnych magnatów, którzy mieli całe latyfundia, po szlachtę zagrodową, co sama musiała pracować na kawałku ziemi, a nawet tak zwaną gołotę, czyli szlachtę bez ziemi. Ale wszyscy mieli te same prawa polityczne. No, teoretycznie.
A jak korzystali z tej władzy? Jakie było narzędzie?
Głównym narzędziem był Sejm Walny. Tak mniej więcej od końca XV wieku ukształtował się jego skład. Król, potem senat, tam zasiadali najważniejsi urzędnicy, biskupi, wojewodowie i Izba Poselska. Do Izby Poselskiej wchodzili posłowie wybrani przez szlachtę na lokalnych sejmikach.
I tu dochodzimy do tego przełomowego momentu. 1505 rok, prawda?
Tak, Sejm w Radomiu. Uchwalono wtedy konstytucję Nihil Novi, nic nowego. Znaczy nic nowego o nas bez nas. Król nie mógł już wprowadzić żadnego nowego prawa, które by dotyczyło całej szlachty bez zgody Sejmu, czyli obu izb, Senatu i posłów.
Czyli władza ustawodawcza przeszła w ręce szlachty. Wow!
Właśnie. To była fundamentalna zmiana. Król miał nadal dużą władzę, no wykonawczą, ale tworzenie prawa było już zależne od szlachty.
A co z wyborem króla? Bo Jagiellonowie dziedziczyli, ale mówiliśmy, że Zygmunt August był ostatni.
No właśnie, szlachta chciała mieć też wpływ na to, kto będzie królem. I podczas tak zwanej wojny kokoszej w 1537 to w sumie nie była wojna, bardziej taka zbrojna demonstracja. Zygmunt Stary musiał ostatecznie potwierdzić, że tron jest elekcyjny, czyli że po jego synu szlachta będzie wybierać władcę. Pojawił się też wtedy, wiesz, ruch egzekucyjny.
Egzekucyjny, to znaczy?
Żądali egzekucji praw. Chcieli, żeby magnaci oddali dobra królewskie, które trzymali nielegalnie. Chcieli wzmocnić państwo, oprzeć je na prawie i na średniej szlachcie. Taka próba reformy, powiedzmy.
Okej, czyli mamy wielkie zmiany polityczne, ale to też czas reformacji w Europie. Jak to wpłynęło na Polskę i Litwę?
Idee Lutra i Kalwina szybko tu dotarły. Luteranizm przyjęli głównie mieszczanie, zwłaszcza w tych bogatych miastach Prus Królewskich, Gdańsk, Toruń, tam były silne wpływy niemieckie. A kalwinizm, ten bardziej spodobał się szlachcie. Był jakby bardziej demokratyczny, dawał większą rolę świeckim, wielu magnatów i sporo średniej szlachty przeszło na kalwinizm.
Słyszałam też o braciach polskich. Kim oni byli?
Tak, zwani Arianami. To był taki bardziej radykalny odłam protestantyzmu. Odrzucali dogmat o Trójcy Świętej, boskość Chrystusa. To było kontrowersyjne nawet dla innych protestantów. Niektórzy głosili też bardzo radykalne hasła społeczne. Pacyfizm, potępienie poddaństwa. Ich głównym ośrodkiem był Raków.
Tyle różnych wyznań. Aż dziwne, że nie wybuchły jakieś wielkie wojny religijne, jak we Francji czy Niemczech.
I to jest właśnie ten fenomen Rzeczypospolitej. Polska zasłynęła jako państwo bez stosów. Oczywiście były napięcie, jakieś tam tumulty, ale uniknięto masowych rzezi i wojen domowych na tle religijnym, przynajmniej w tym stuleciu.
Coś to gwarantowało. Jakieś specjalne prawo?
Były dwa ważne akty. Najpierw Zgoda Sandomierska w 1570. To było porozumienie głównych grup protestanckich, luteranów, kalwinistów i braci czeskich, że będą się wspólnie bronić. A potem w 1573, już po śmierci Zygmunta Augusta, podczas pierwszej elekcji uchwalono Akt Konfederacji Warszawskiej.
I on był taki ważny?
Niesamowicie ważny. Gwarantował wieczny pokój między wszystkimi mieszkańcami, niezależnie od wyznania. Szlachta zobowiązała się, że nie będzie nikogo prześladować z powodu religii. To był ewenement w skali Europy. Ten akt wszedł potem na stałe do artykułów henrykowskich, które każdy król musiał zaprzysiąść.
Ale wspominałeś, że ta tolerancja nie trwała wiecznie. Pojawiła się kontrreformacja.
Tak, Kościół katolicki zaczął działać aktywniej. Ogromną rolę odegrali jezuici sprowadzeni w latach 60. XVI wieku. Skupili się na edukacji, zakładali świetne szkoły, kolegia, które przyciągały też młodzież protestancką. No i powoli, ale skutecznie odzyskiwali wiernych dla katolicyzmu.
Było też coś takiego jak Unia Brzeska.
Tak. W 1596 roku część biskupów prawosławnych na ziemiach ruskich Rzeczypospolitej postanowiła uznać zwierzchność papieża. Powstał w ten sposób Kościół unicki, czyli grekokatolicki. Zachowali swój obrządek wschodni, ale podporządkowali się Rzymowi. Miało to wzmocnić katolicyzm na wschodzie, ale spowodowało też głęboki podział wśród Rusinów, bo wielu prawosławnych tej unii nie uznało. To był początek wielu problemów.
A dlaczego właściwie Rzeczpospolita, mimo tych silnych spływów protestanckich, szczególnie wśród szlachty, ostatecznie pozostała w większości katolicka?
No wiesz, to złożyło się na to kilka rzeczy. Po pierwsze, sam protestantyzm był podzielony. Luterani w miastach, kalwini na wsiach szlacheckich, do tego Arianie. Brakowało jedności. Po drugie, chłopi. To była ogromna większość społeczeństwa i oni pozostali przy katolicyzmie. Dla nich ważniejsze były obrzędy, święci, procesje, niż czytanie Biblii, której zresztą i tak nie umieli czytać.
A szkoły protestanckie?
Były, ale głównie w miastach, raczej elitarne.
Poza tym, wiesz, wielu tych szlachciców kalwinistów nie prowadziło jakoś szczególnie surowego trybu życia, jaki zalecał Kalwin. No i królowie pozostali katolikami, co miało znaczenie. Jezuici ze swoimi szkołami byli bardzo skuteczni. A później? Później doszły wojny. Wojny z protestancką Szwecją, prawosławną Moskwą, muzułmańską Turcją. To zaczęło cementować taki obraz Polak, katolik, obrońca ojczyzny i wiary.
Rozumiem. Przejdźmy teraz do społeczeństwa i gospodarki. Mówiłyśmy o stanach, szlachcie, chłopach, mieszczanach, a jak ta machina gospodarcza działała?
Podstawą stał się folwark szlachecki, czyli wielkie gospodarstwo rolne należące do szlachcica, produkujące głównie zboże na eksport. Kluczowa była tu praca chłopów pańszczyźnianych, darmowa praca.
A skąd takie zapotrzebowanie na zboże?
Z zachodu. W Anglii, Niderlandach, Niemczech rosły miasta, przybywało ludzi, a ich rolnictwo nie nadążało. Potrzebowali jedzenia. A Rzeczpospolita miała wielkie połacie ziemi i tanią siłę roboczą. Polska stała się takim, spichlerzem Europy. Zboże, ale też drewno, skóry, futra spławiano rzekami, głównie Wisłą, do Gdańska.
A Gdańsk musiał na tym niesamowicie zarabiać.
O tak. Gdańsk przeżywał wtedy swój złoty wiek. To był gigantyczny port, jedno z najbogatszych miast nad Bałtykiem. Tam szlachta sprzedawała swoje towary, a za zarobione pieniądze kupowała dobra luksusowe z zachodu. Wina, przyprawy, drogie tkaniny, broń. Ten model gospodarki, oparty na folwarku i pańszczyźnie, ukształtował Polskę na długie wieki.
Mówiliśmy, że Zygmunt August był ostatnim Jagiellonowym i umarł bezpotomnie w 1572 roku. Ale jeszcze przed śmiercią doprowadził do bardzo ważnego aktu Unii Lubelskiej.
Tak, to było w 1569 roku. Wcześniej Polskę i Litwę łączyła tylko unia personalna, wspólny władca, ale dwa państwa. W obliczu braku następcy i nacisków szlachty obu krajów postanowiono zacieśnić związek. Po długich, trudnych negocjacjach w Lublinie podpisano akt Unii Realnej. Powstała Rzeczpospolita Obojga Narodów.
Co to znaczyło realna? Co było wspólne, a co oddzielne?
Wspólny miał być odtąd władca, wybierany razem przez Polaków i Litwinów, wspólny sejm walny, wspólna polityka zagraniczna i moneta. Ale Litwa zachowała swoje oddzielne urzędy centralne, na przykład hetmana Wielkiego Litewskiego obok koronnego, własne wojsko, własny skarb i własne prawo.
Czyli jedno państwo, ale jakby z dwóch części, które zachowały pewną odrębność.
Dokładnie tak. Chociaż w praktyce Polska, czyli korona, miała silniejszą pozycję. Ale powstało gigantyczne państwo, jedno z najważniejszych w Europie. I niesamowicie zróżnicowane. Polacy, Litwini, Rusini, czyli przodkowie dzisiejszych Ukraińców i Białoruszów, Niemcy, Żydzi, Ormianie, Tatarzy.
Prawdziwa mozaika narodów i religii. Unia też siłą rzeczy przesunęła uwagę Rzeczypospolitej bardziej na wschód, no i szlachta mogła swobodnie osiedlać się na całym terytorium.
I tylko 3 lata później, w 1572, umiera Zygmunt August. Rzeczpospolita staje przed wielkim testem. Pierwsza wolna elekcja. Jak sobie poradzono w tej nowej sytuacji?
No cóż, na czas bezkrólewia władzę przejmował tzw. interrex. Zazwyczaj był to prymas Polski. A żeby utrzymać porządek w kraju, szlachta zawiązywała konfederacje kapturowe. Takie lokalne rządy, które pilnowały bezpieczeństwa i sądów. Sama elekcja odbyła się w 1573 roku pod Warszawą. To była elekcja viritim.
W Viritim?
Tak, znaczy mórz mąż w męża. Teoretycznie każdy szlachcic mógł przyjechać i osobiście zagłosować. Wyobraź sobie te tłumy na polu elekcyjnym.
Kogo wybrano i czy to było takie proste?
Kandydatów było kilku. Wygrał Henryk Walezy, brat króla Francji. Ale zanim został królem, musiał zaprząść dwa ważne dokumenty. Pierwszy to artykuły henrykowskie. To była taka jakby konstytucja Rzeczpospolitej, gwarancja wolnej elekcji, praw szlachty, w tym prawa do rokoszu, czyli buntu przeciw królowi łamiącemu prawo, no i tej słynnej tolerancji religijnej.
A drugi dokument?
Drugi to były pacta conventa. To już były jego osobiste zobowiązania. Co on konkretnie obiecuje Rzeczpospolitej, na przykład wsparcie finansowe, przyprowadzenie wojska, spłatę długów państwa. Każdy elekt miał swoje pacta conventa.
Ale z tego co pamiętam, Henryk długo u nas nie porządził.
Oj nie. Niezwykle krótko, kilka miesięcy. Dowiedział się, że zmarł jego brat, król Francji, no i potajemnie uciekł z Krakowa, żeby objąć tron francuski.
Uciekł, kurczę. I co wtedy?
No, wybuchł skandał, oburzenie. Postawiono mu ultimatum, żeby wracał, ale nie wrócił. Więc trzeba było znowu ogłosić bezkrólewie i zorganizować kolejną elekcję. Już w 1575 roku.
I ta była jeszcze ciekawsza podobno?
Tak, bo doszło do podwójnego wyboru. Część senatorów, magnatów ogłosiła królem cesarza Maksymiliana II Habsburga, ale większość szlachty wybrała Annę Jagiellonkę, siostrę Zygmunta Augusta, i stwierdziła, że jej mężem ma zostać Stefan Batory, książę Siedmiogrodu.
I kto wygrał ten pojedynek?
Ostatecznie Batory z Anną. Przyjechali do Krakowa, zostali koronowani w 1576 roku. Batory okazał się zupełnie innym władcą niż Henryk, bardzo energicznym.
Co mu się udało zrobić?
Przede wszystkim był dobrym wodzem. Najpierw musiał sobie poradzić ze zbuntowanym Gdańskiem, który popierał Habsburga. Pokonał ich. Potem skupił się na wojnie z Moskwą, bo Iwan Groźny znowu zajął Inflanty. Potrzebował pieniędzy na tą wojnę. Żeby przekonać szlachtę do podatków, zgodził się na utworzenie Trybunału Koronnego, a potem Litewskiego. To były najwyższe sądy dla szlachty, co ją oczywiście bardzo wzmocniło.
Zreformował też armię, stworzył na przykład piechotę wybraniecką, żołnierzy rekrutowanych z chłopów z dóbr królewskich.
A ta wojna z Moskwą, jaki był jej finał?
Zakończyła się sukcesem. Trzy wielkie kampanie Batorego, zdobycie Połocka i innych twierdz. W 1582 roku podpisano rozejmy w Jamie Zapolskim. Iwan Groźny musiał zwrócić Inflanty i ziemię połocką, Moskwa została odsunięta od Bałtyku. To był duży sukces militarny.
Czyli same sukcesy.
No nie do końca. Miał też Batory konflikty wewnętrzne. Głośna była sprawa Samuela Zborowskiego, magnata, którego kazał ściąć za zdradę i spiskowanie. To wywołało spore kontrowersje i opozycję części szlachty. Batory zmarł dość nagle w 1586 roku.
Mówimy o wojnach, polityce, elekcjach, ale XVI wiek to przecież także złoty wiek polskiej kultury. Renesans. Skąd on się u nas wziął tak pięknie?
No wiesz, sprzyjało temu kilka rzeczy. Po pierwsze, kontakty z Włochami. Polacy jeździli tam studiować. Na dwór królewski, zwłaszcza za czasów żony Zygmunta Starego, Włoszki Bony Sforzy, przyjeżdżali artyści, architekci. To oni przebudowali Wawel w stylu renesansowym. Po drugie, był względny spokój w kraju i, dobrobyt części społeczeństwa. Bogaty Gdańsk też był ważnym ośrodkiem sztuki.
A nauka? Mieliśmy chyba kim się pochwalić.
Oczywiście. Przede wszystkim Mikołaj Kopernik. Jego dzieło o obrotach sfer niebieskich, wydane w 1543 roku, to była prawdziwa rewolucja w astronomii. Przeniósł Ziemię z centrum wszechświata. Ale rozwijały się też inne dziedziny. Geografia, historia, medycyna. Powstawały nowe szkoły, uniwersytety, jak Akademia Krakowska, Wileńska, czy założona przez Jana Zamoyskiego Akademia Zamojska.
I co najważniejsze chyba dla nas dzisiaj, literatura w języku polskim.
Tak, to niesamowicie ważny moment. Dzięki drukarstwu książki stały się łatwiej dostępne. I pisarze zaczęli tworzyć po polsku, a nie tylko po łacinie. Mikołaj Rej rzucił to słynne hasło: a niechaj narodowi wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swój język mają. Jego żywot człowieka poczciwego to taka pochwała życia ziemiańskiego.
A Kochanowski?
Jan Kochanowski to już był absolutny geniusz. Fraszki, pieśni, pierwszy polski dramat od prawa posłów greckich, no i te niezwykle wzruszające treny napisane po śmierci córeczki. Mieliśmy też ważnych myślicieli politycznych, jak Andrzej Frycz-Modrzewski i jego dzieło o poprawie Rzeczypospolitej. No i pod koniec wieku zaczęto budować Zamość, miasto zaprojektowane jako idealne miasto renesansowe.
Rzeczywiste, imponujący obraz. Jakbyś miał podsumować ten wiek w kilku słowach, co było najważniejsze?
Myślę, że to była ta niezwykła kombinacja. Stworzenie ogromnego, wielokulturowego państwa, Rzeczypospolitej obojga narodów, wykształcenie tego unikalnego systemu demokracji szlacheckiej, okres, przynajmniej na początku, niespotykanej tolerancji religijnej, rozwój gospodarczy oparty na eksport zboża. No i ten wspaniały rozkwit kultury i nauki renesans w polskim wydaniu. To wszystko położyło fundamenty pod kolejne stulecia.
Dobrze, to spróbujmy jeszcze raz zebrać takie najważniejsze punkty do zapamiętania, jak przed sprawdzianem. Jagiellonowie i Unia. Pamiętajmy o Zygmuncie Starym, hołd pruski 1525 i Zygmuncie Auguście, ostatni Jagiellon, Unia Lubelska 1569. Demokracja szlachecka. Szlachta rządzi, około 6-7% ludzi. Sejm walny, król, senat, posłowie. Zasada nihil novi z 1505. Król nie tworzy prawa bez sejmu i tron staje się elekcyjny. Reformacja i tolerancja. Luteranie, mieszczanie, Kalwini szlachta, Arianie. Polska państwem bez stosów. Ważne. Zgoda Sandomierska 1570 i Akt Konfederacji Warszawskiej 1573, gwarancja wolności religijnej. Kontrreformacja. Działalność jezuitów, szkoły. Unia Brzeska 1596, powstaje Kościół grekokatolicki. Polska zostaje katolicka, między innymi podziały protestantów, chłopy, wojny. Gospodarka. Folwarki szlacheckie i pańszczyzna. Polska spichlerzem Europy. Eksport zboża przez Gdańsk. Unia Lubelska 1569. Powstaje Rzeczpospolita Obojga Narodów. Wspólny król, Sejm, polityka zagraniczna, osobne urzędy, wojsko, skarb. Wielkie, wielonarodowe państwo. Wolna elekcja. Pierwsza w 1573, Viritim, wybór Henryka Walezego. Musiał zaprzysiąść artykuły henrykowskie, zasady ustroju i pacta conventa, obietnice. Szybko uciekł. Stefan Batory, 1576-1586, wybrany po Walezym. Dobry wódz, utworzył trybunały dla szlachty i piechotę wybraniecką. Wygrał wojnę z Moskwą o Inflanty. Renesans, rozkwit kultury, Wawel, Zamość, Kopernik, literatura po polsku, Rej Kochanowski.
Tak, to był naprawdę kluczowy wiek. Ukształtował Rzeczpospolitą, jej siłę, ale też pewne problemy, które miały się później ujawnić.
I właśnie o tym chciałabym, żebyście pomyśleli na koniec. Skoro szlachta miała taką władzę, a król był wybierany i ograniczony różnymi prawami, jakie długofalowe problemy mógł taki system stworzyć dla tak wielkiego i różnorodnego państwa? Z tą myślą was zostawiamy. Do usłyszenia.